Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. Ten, kto z nimi trzyma, na zawsze jest przegrany. Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. H W D P,
H W D P. Świat za krat, nie taki kolorowy, by nienawidzieć psów, znów miałem powód nowy. Rap, hardkorowy, tak bardzo, mimo to dzieciaki do tego się garną. Chemku z palto, o nic nie martw się, nie warto. O pardon, W D Z zbyt surowy, za kasę marną brata bić, jesteś już gotowy. Wybij sobie z głowy, szukać na komendzie pracy. Chuj idzie na łatwiznę, bo zarobić nie potrafi. Przekonasz się dopiero, gdy bliskiego przez szmaty stracisz. Lecz są i tacy, co przyjmują blaty, wszystko idzie załatwić, jak parę trzy zapłacisz. Służbiska na zmianie i masz przechlapane. Wpierdol, zachęć do życia, wiesz co jest grane. Mordy jebane kurwy, rozjeżdżałbym walcem. Nie wymagam wiele, o swoje walczę. Uważam, by chwile warte przeżycia najbardziej. Niczym woda nie przeciekły mi przez palce. Kombinuję jak mogę, żeby było łatwiej. Pamiętam, że na dołku dechy twardy chleb ze smalcem. Niczym nie gardzę, braciszku z fartem. Postawiłem wszystko na jedną kartę. Mówię co czuję, o czym myślę i co widzę. Moich ludzi kocham, a policji nienawidzę. Elo.
Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. Ten, kto z nimi trzyma, na zawsze jest przegrany. Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. H W D P, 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 H W D P.
H W D P, Tworzy we mnie słowo, więc wylewam myśli. Wielkie emocje, zdrowej nienawiści, tworzącej się latami. Patrząc na ludzkie świństwa, łączone z cierpieniami. Widząc przelaną krew na wojnach, dyktowane głupoty, domowe kłopoty, nie z powodu floty. Dzieciak na gigant przez ojca pedofila. Matki morderczynie, nie ludzie, a świnie. Za to na chwilę trafiają do puszki. Ukradniesz dwie gruszki i wyłapiesz więcej. Jest sprawiedliwość, aż opadają ręce. Kryminalny M C, wciąż pokazana prawda. Te teksty na faktach, o systemu wałkach. Winny, niewinny, nieważne jest na stankach. Głos do ludzi, niech toczy się ta walka. Tępiąca kurestwo, wszelkie podobieństwo, zwierzęcą zwyrodniałość. Nie ma tu miejsca na wyrozumiałość. Nie, nie ma. Pętle na szyi, zaciskam coraz mocniej. Kłamstwo, obłuda są w naszej grupie obce. Z dumą na twarzy, nastukany towcem mówię krótko. Elo, ty wybierz i zrób to. Temat netto, nie brutto. Dwie strony ma moneta. Nienawiść do policji, to jest moja meta. Elo.
Wszyscy razem, cały czas! Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. Ten, kto z nimi trzyma, na zawsze jest przegrany. Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. H W D P, H W D P,
H W D P, H W D P,
H W D P, H W D P. Nienawiść do policji, tak nas wychowano. Tępić frajerstwo, tak wychowano nas. Z tysiąca przyczyn i tysiąca powodów będziemy głosić wszyscy na cały świat. H W D P, śmierć kurwom i frajerom. Na zawsze wolność ludziom i złodziejom. Tu gdzie kryminalny syf, sprawiedliwości brak. Bez przebaczenia świat, wokół przestępczy szlak. Patrzę w to życie ziom, wciąż widzę to. Jebana policja, tylko przemoc i zło. Ziomków mnóstwo, mnóstwo za więzienną kratą. Grube wyroki, chuj nie wiadomo za co. Pogrążyć się jest łatwo, trudniej wydostać. Nienawiść była, jest i musi zostać. Spójrz dookoła ziom, otwórz oczy. Tysiące pokus ziom, nie trudno zboczyć. Ja nie dam się zaskoczyć, to myśl przewodnia. Idę do przodu, jak żywa pochodnia. Litość to zbrodnia, wiem, muszę pamiętać. Nie pękać, przetrwać, nie dać się spętać w żelastwo. Dzieciak wiesz, przecież znasz to. Wokół fałsz, obłuda, kłamstwo. Robię to, co chcę zrobić, biorę to, co chcę wziąć. Nienawiść do policji ze mną całe życie, bo nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. Ten, kto z nimi trzyma, na zawsze jest przegrany. Nienawiść do policji, tak zostałem wychowany. H W D P, H W D P,
H W D P, H W D P,
H W D P.